Siema, zapraszam na mój drugi odcinek Baw się z szalonym Mikołajem. Dzisiaj, jak widzicie, obok mnie stoją sanie. Podpierdzieliłem je Mikołajowi z San Andreas, mają nitro, więc będę zapylał dwieście czterdzieści kilosów na godzinę. No dobra, koniec jęczenia, muszę zacząć rozwozić prezenty. Na początek muzyczka la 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 la. No dobra, się naśpiewałem, muszę jechać.
Op, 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 op,
Siema, okej, co chciałaś dostać na gwiazdkę Lamborghini mąż Irago, okej, to masz, jadę dalej.
Op, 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 op,
Okej, to już koniec, zapraszam na trzeci odcinek Baw się z szalonym Mikołajem, który będzie za tydzień, narka.